Zgodnie z uchwałą Sądu Najwyższego z dnia szóstego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o sygnaturze akt trzy C Z P sto dziewiętnaście na dwadzieścia dwa, odszkodowanie przysługujące od Zakładu Ubezpieczeń na podstawie umowy ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej posiadaczy pojazdów mechanicznych za szkody powstałe w związku z ruchem tych pojazdów obejmuje wyłącznie niezbędne i ekonomicznie uzasadnione, uzasadnione koszty naprawy. Także no, teza tej uchwały jest bardzo taka niejednoznaczna, jest bardzo ogólna, nie daje, nie daje odpowiedzi na te pytania, które, no, które zostały Sądowi Najwyższemu zadane. Natomiast do, no, do opinii publicznej przenika coraz więcej komentarzy i analiz uzasadnienia tej uchwały, która się niedawno pojawiła i podkreśla się, że w tym sformułowaniu niezbędnych i ekonomicznie uzasadnionych kosztów naprawy no nie powinien się mieścić jakikolwiek automatyzm. W szczególności Sąd Najwyższy podkreślił, że nie można jednoznacznie i odgórnie przesądzić, że odszkodowanie przysługujące od Zakładu Ubezpieczeń może być każdorazowo obniżone o rabaty czy ulgi na części i materiały względnie robocizny. Jednocześnie Sąd Najwyższy, co jest dosyć przełomowe i rewolucyjne, wskazał, że nie można również z góry wykluczyć możliwości uwzględnienia tych rabatów i ulg, o ile na podstawie okoliczności konkretnej sprawy będzie możliwe przyjęcie, iż mieszczą się one, czy wręcz współkształtują niezbędne i ekonomicznie uzasadnione koszty naprawy. Przy czym podkreślono bardzo, że kwestia ta no, jest materią poszczególnego postępowania, które no, no, co musi być wyjaśnione na podstawie postępowania dowodowego i nie ma, nie ma podstaw do żadnego automatyzmu, do przyjmowania, że we wszystkich sprawach będzie tak samo. No i w mojej ocenie tak naprawdę uchwała ta zamiast ujednolicić orzekanie, zamiast wprowadzić pewne powszechne, ogólne, łatwe do zastosowania reguły, wprowadza stan dokładnie odwrotny, czyli zwiększa niepewność, otwiera nowe pola do interpretacji, a także now-, stwarza zupełnie nowe argumenty zakładom ubezpieczeń. I w mojej ocenie ta uchwała jest bardziej korzystna dla zakładów ubezpieczeń i będzie stwarzać nowe argumenty dla systemowego ograniczania odszkodowań niż, niż, niż stwarza pewność dla poszkodowanych, ile tak naprawdę mogą się tego odszkodowania domagać.